Nie wiem, gdzie jechać teraz. Komu coś zrobić niedobrego? Komu zrobić bubciu? Nie gram. Ostatni mecz w Lidze Mistrzów chyba grali. Ja, no, przegapiłem.
Ja Kawałek.
Ostatni mecz Piqué. O kurna, to jest ta fajna mapa, to znaczy fajna.
No.
Fajna na spota. Robię tutaj za każdym razem, więc jadę do przodu. Hajla bajla, zginę to zginę, ale spróbuj, może akurat ty, o kurna.
A tu. Tu stanę, bo to jest duża góra.
Może trafisz kogoś? No. Może trafisz? Mam 300. 300, 300, 300, dopiero 300. 800? Jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze.
Aj, kurde.
Jeszcze, jeszcze. 1100? Jeszcze, jeszcze. 1800 mam. Na tej mapie kurwa robię zawsze praktycznie.
No teraz wracaj. No już ja dostałem chyba.
A, no to nie, już mi nie musisz pomagać. Staraj się gdzieś tam, po prostu może gdzieś, wiesz. Zrobiłem sobie fraga. Jestem zadowolony. Zrobiłem sobie następnego fraga.
No ja fałkę trafiłem za 1000.
4000 mam asyst.
Ja fałkę za 1300.
Nie wiem, gdzie jechać teraz. Komu coś zrobić niedobrego? Komu zrobić bubciu? Tu jest T100. Jadę.
Odbijam się, no niestety.
Twoje zrobiłeś. Kurwa, ciężki, żeby pojechał, kurwa, to jeden tam temu został.
Jadę na lewo, na A1 tam gdzieś. Tam był średniak, o. Dobra. Tutaj jadę, nie? O kurde, ale bym spadł. Dziura nagle mi się pojawiła.
Krytyczny mu tylko zrobiłem.
No widziałem, że takie było uderzenie.
Kurwa. No. I krytyka. Tam dwa czołgi.
O, tu są dwa czołgi. Oj, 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 niedobrze. Dobra, jedziemy.
Krytyczna. Jednego już by prawie nie było, kurwa. 5 sekund.
Mhm.
Jedzie nami. Jedzie nami.
Kurwa.
Jedzie nami. 10 sekund, kurwa, jeszcze. Odbił się. To już po tobie. Już po tobie, kurwa. Krytyczny mu zrobiłem. To wyobrażasz? Strzeliłem w niego, no kurwa, działo miał w czołgu było moje, kurwa. Krytyczny mu tylko robił.
No.
Ja
To jak z tymi rakietami, kurwa. No. A, myślałem, że to ty jesteś, bo widzę fałkę.
pierdzielona gra zasrana.
Ojej.
Dziś już byłem dalej, kurwa, już jestem ósmy. To jest już, kurwa, trollowanie gry. I krytyczny, kurwa. Temu krytyczny, temu krytyczny, aha.
Jedyneczka.